Witajcie w dziesiątym odcinku Rowerów moich widzów. Jest to ostatni odcinek pierwszej serii. Po tym odcinku przyjdzie czas na podsumowanie całej pierwszej serii i wyłonienie zwycięzcy. Także spodziewajcie się w przyszłym tygodniu odcinka podsumowującego pierwszą serię. Jeżeli wysłaliście swoje rowery, a jeszcze was nie było w odcinkach, to nic się nie martwcie. Po podsumowaniu pierwszej serii od razu rozpoczniemy serię drugą. Także w mojej opinii jest na co czekać i oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ tutaj będą cztery naprawdę mega fajne rowerki. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Kuba. Kuba, serdeczne pozdrowienia lecą dla Ciebie. Kuba wysłał Crossa Hexagona X dwa. Jest to rower koloru żółtego w wersji matowej. Kosztował on tysiąc trzysta złotych i ma go od dwóch lat. Jest on dość lekki i ma dobry amortyzator. Wymieniane zostały w nim opony, linki oraz klocki hamulcowe. I to wszystko. W tej chwili ma zepsute jeszcze tylko przerzutki, lecz jeszcze rowerem da się jeździć. Jeździ nim po leśnych górkach i nie tylko. Nauczył się nim jeździć bez rąk do perfekcji. A teraz Kuba doskonali swoje wheelie. By zrobić zdjęcia do tego odcinka, musiał zrobić około dwudziestu kilometrów, także ja to bardzo doceniam. Takie zdjęcia są lepiej punktowane, wiecie to. Kuba chciałby jeszcze tylko dodać, że jest to jego drugi rower, a pierwszy, który dostał, dostał na komunie. Kiedyś jechał nim z górki, to hamulce nagle przestały działać i zrobił wywrotkę. Od tej pory już nigdy na niego nie wsiadł i postanowił sobie kupić właśnie ten rower. Kuba, ode mnie ocena osiem osiem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Michał. Michał, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Rower, który chce przedstawić Michał, zakupiony został przez niego w maju dwa tysiące siedemnastego roku. Do tego czasu ma przejechane trzy tysiące kilometrów. Postawiony jest on na dwudziestodziewięciocalowych oponach. Jest to według niego unikalny rower niemiecki, który jest niedostępny na polskim rynku. W rowerze Michała zafascynowały czerwone felgi, co nadaje rasowy oraz sportowy charakter. Sercem tego sprzętu jest ośmiostopniowa skrzynia biegów, tak jak wspomina Michał, czyli osiem przerzutek z tyłu i trzy standardowo z przodu, marki Shimano. Hamulce w tym rowerze to hamulce hydrauliczne marki Promax. Nie były dotąd wymieniane w tym rowerze żadne części, tylko lekko majstrowano przy klockach hamulcowych i dokręcano inne części eksploatacyjne. Za rower zapłacono tysiąc pięćset złotych, a ode mnie, Michał, dostajesz ocenę sześć i pół na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest użytkownik, który się nie przedstawił, ale tak czy tak żółwik leci do Ciebie. Użytkownik ten przedstawił nam Crossa Hexagona, rower kupiony za tysiąc pięćset złotych w kwietniu tego roku. Koła dwadzieścia siedem i pół cala, przerzutki Shimano, hamulce tarczowe i jest to rower Cross Hexagon trzy zero. Rowerem bardzo wygodnie się jeździ, amortyzatory są miękkie, no i tutaj pozostaje mi tylko dodać, że trochę szkoda, że wysłałeś tak krótki opis i zdjęcia robione tak naprawdę w domu. Ocena sześć na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Bartek. Bartek, piąteczka dla Ciebie. Bartek wysłał nam swój rower, a z opisu wynika, że ma koła dwudziestki szóstki, ramę dwudziestki jedynkę. Rower kupiony pięć miesięcy temu za tysiąc dwieście złotych. Jest z niego bardzo zadowolony, tylko teraz na nim złamał rękę. Bardzo krótki opis, no i muszę dać ocenę pięć osiem na dziesięć.
Kolejną osobą tego zestawienia jest Piotrek. Piotrek, pozdrowienia dla Ciebie. Jest to rower Pitchcomb sześćset pięćdziesiąt, rozmiar M. Koszt roweru to dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć złotych. Piotrek ma siedemnaście lat i przez długi czas jeździł średnim rowerem z Decathlonu, aż w końcu kupił sobie to cudeńko, jego oczko w głowie. Rozmiar opon to dwadzieścia siedem i pół cala, dwa razy jeden. Na jednym ze zdjęć można zobaczyć to, co najbardziej lubi robić tym rowerem. Jeździć po stromych górkach, a teraz od dłuższego czasu uczy się robić nim wheelie. Można powiedzieć, że opanował to prawie do perfekcji. Bunny hopa też potrafi. Wszystkim poleca, aby się nauczyć, ponieważ bardzo łatwo można przeskoczyć jakąś przeszkodę, na przykład gałąź, czy wskoczyć po prostu na chodnik. Ocena osiem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Andrzej. Andrzej, pozdrowienia dla Ciebie. Rower, który został wysłany przez Andrzeja, niestety nie ma nazwy, ponieważ jest on składany. Rowerem tym jeździ się bardzo dobrze, jest idealny do uprawiania jazdy wyczynowej i wykonywania różnych trików. Jak na razie wielu on nie umie, ale uczy się i poleca, bo jest to super zabawa, a nawet przy samym składaniu tego rowera można się nieźle ubawić. Rama to One Octane Spark dwa tysiące trzynaście, kosztowała ona tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a resztę specyfikacji tego rowera wkleję wam po prostu, ponieważ jest ona bardzo szczegółowa i może kogoś zaciekawi. Razem z tego, co na szybko widzę, rower kosztował jakoś ponad trzy tysiące złotych. Według mnie rower bardzo fajny, mi osobiście bardzo się podoba, tylko szkoda, że zrobiłeś zdjęcia pod domem. Ocena siedem na dziesięć. Kolejną osobą jest Kacper. Kacper, serdeczne pozdrowienia lecą do Ciebie. Kacper chciałby przedstawić swój rower do freeride'u. Rower jest kompletowany i poprawiany wizualnie od czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Rower używany zarówno do zabawy na trasach, freeride oraz do downhillu, jak i jazdy na wycieczki. Odkąd kupił on pierwszy rower do downhillu, czyli z początku sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, zostało zmieniono wszystko oprócz kół, tarcz hamulcowych i korby. Wszystkie części, jak i amortyzator, rama i tak dalej, kupywane zostały używane, natomiast przerzutka, kierownica i mostek kupione zostały nowe. Wszystko składane jest kolorystycznie w czarno-niebieskie barwy. Waga roweru to siedemnaście i dwa kilograma. Jeżeli kogoś interesuje wartość tego rowera, to kosztuje on około osiem tysięcy złotych. Ode mnie ocena osiem i siedem na dziesięć. Bardzo fajne zdjęcia. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kacper. Kacper, pozdrowienia dla Ciebie. Kacper kupił rower od kuzyna za czterysta złotych i musiał go odnowić, wymienił w nim linki hamulcowe i zmienił lakier. Kacper nie zna modelu tego roweru, był w serwisie i też oni nie wiedzieli, co to za model. Rower ma tarczowe hamulce i świecące końcówki. Szkoda, że tak mało zdjęć i mało opisu. sześć na dziesięć, myślę, że będzie ok. Kolejną osobą tego zestawienia jest Wiktor. Wiktor, pozdrowienia dla Ciebie. Wiktor przesyła oczko w głowie, czyli Crossa Hexagona B siedem z dwa tysiące siedemnastego roku. Kupił go dwa tygodnie przed wysłaniem zdjęć i jest bardzo z niego zadowolony, jak na razie. Wcześniej jeździł on na rowerze taty Crossie Level A siedem z dwa tysiące dwunastego roku. Startuje on na wyścigach amatorskich. Są to wyścigi M T B. Od tego sezonu ma nadzieję, że z nowym sprzętem uda mu się wystartować X C, ale wracając do roweru. Nic z nim nie było do tej pory zmieniane, dodany został tylko do niego uchwyt na bidon.
Naprawdę poleca on M T B, jest to według Wiktora mega zajawka i jak raz się już wystartuje, to chce się jeszcze więcej. Wiktor dodał mnie ponadto na snapie, na Instagramie oraz dołączył do grupy na Facebooku, tam dzielimy się fajnymi zdjęciami swoich sprzętów. No i w mojej opinii zdjęcia bardzo fajne, spoko opis, dziewięć i jeden na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kamil. Kamil, pozdrowienia dla Ciebie. Kamil wysłał nam swój rower, który posiada od listopada. Przejechał nim już dosyć dużo kilometrów. Widać na jednym ze zdjęć licznik, który kupiony tydzień po rowerze. Dokupiony został do rowera jeszcze bagażnik, ponieważ robi on trasy około stu dwudziestokilometrowe. Ma on czternaście lat. Na rowerze jeździ się bardzo dobrze, amortyzator ma sto milimetrów skoku, tylni ma zero milimetrów, bo go po prostu nie ma. Rower kosztował dwa tysiące czterysta złotych. Kierownica, jak można zobaczyć na jednym ze zdjęć, jest bardzo szeroka, dzięki czemu łatwiej się jeździ w trudniejszym terenie. W mieście natomiast niestety trzeba się trochę napocić, jeżeli chodzi o jazdę między samochodami. Często trzeba jechać na milimetry. Ocena siedem i siedem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Patryk. Patryk, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Patryk mieszka w Szczecinie i chciałby znaleźć się w tym odcinku. Oczywiście każda osoba, która wyśle zdjęcia, wystąpi w odcinku, jeżeli spełni wymagania z opisu. Patryk wysłał nam rower, którego rama to Octane One, mostek N S Bikes, kierownica tak samo, gripy Dartmoor. Hamulce w tym rowerze to hamulce Shimano hydrauliczne, wymienione jedenastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Felgi w tym rowerze to Alex Rims, pedały N S Colony, tarcza, w sumie nie wie, wymieniał ją razem z hamulcami, piasta Dartmoor oraz stery Cane Creeki. Zdjęcia według Patryka są dobrze wykonane, ponieważ jego drugą pasją jest fotografowanie. I w mojej opinii również zdjęcia są bardzo fajne. Zobaczymy, czy dzisiaj ktoś przebije Patryka ze zdjęciami. Ja daję mu ocenę dziewięć i sześć na dziesięć. Mam nadzieję, że zgadzacie się ze mną. Są one naprawdę wyśmienite. Kolejną osobą tego zestawienia jest Piotr. Piotr, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Piotr wysłał nam swój rower. Jest to rower M T B, a mianowicie Cross Hexagon sześć zero. Został on zakupiony szesnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, także niedawno. Rower miał już prawdopodobnie robiony przegląd, kosztował dwa tysiące złotych, aczkolwiek dostał sto złotych rabatu, za które zakupił sobie rękawiczki i stopkę do roweru. Rama ma siedemnaście cali i jest wykonana z aluminium. Amortyzator ma sto milimetrów skoku. Ilość przełożeń to dwadzieścia cztery, osiem z tyłu, trzy z przodu. Koła mają rozmiar dwadzieścia siedem i pół cala, rower posiada także hamulce hydrauliczne z przodu i z tyłu. Rowerem bardzo dobrze się jeździ po drodze, po lesie i po górach. Wykonuje nim różne triki, takie jak jazda na tylnym kole, na przednim kole, manual i tak dalej. Ocena dla Piotrka siedem i pół na dziesięć ze względu na dosyć fajne zdjęcia.
Kolejną osobą tego zestawienia jest Dawid. Dawid, pozdrowienia dla Ciebie. Dawid chciałby nam wysłać swój rower, który posiada od dwóch lat, a dokładnie kupił go na Allegro w wakacje. Zapłacił za niego w przybliżeniu około tysiąc sto złotych. Używa go zarówno w terenie, jak i po drogach. Przejechał nim bardzo dużo kilometrów, nigdy się na nim nie zawiódł. Do wad zaliczyć należy siodełko, wygląda ładnie, lecz bardzo odczuwa się ból wiadomo jakiej części ciała. Drugą i ostatnią wadą tego roweru jest przednia osłona zębatki. Jest ona wykonana z beznadziejnego plastiku i często pęka, co prowadzi do brudzenia buta smarem od łańcucha. Jeżeli chodzi o szczegóły tego rowera, to jest to Romet Rambler dwa zero, rozmiar ramy siedemnaście, koła dwudziestki szóstki, przełożenia trzy z przodu i siedem z tyłu. Dźwignia przerzutek to Shimano, kierownica Uno, hamulce Shimano, pedały No Name. Koszt wszystkich modyfikacji był znikomy według Dawida. Dawid, ocena osiem sześć na dziesięć, jest bardzo fajnie. Przedostatnią osobą tego zestawienia jest Michał. Michał, pozdrowienia dla Ciebie. Michał posiada rower marki Giant Talon. Kupił go za dwa i pół tysiąca dwa lata temu. Rozmiar kół to dwudziestki szóstki, ma on dwa schowki i licznik. Amortyzatory pompowane, kocha go i poleca wszystkim. Ocena siedem na dziesięć. Ostatnią osobą tego zestawienia jest Maja. Maja, serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. Widziałem, że wysłałeś jeszcze jeden swój rower niedawno, także pojawisz się w którymś z odcinków. Maja prezentuje B M X-a, kupiony rok temu w czerwcu. Wymieniane w nim były gripy i opony. Zaliczyła ona pewien wypadek tym rowerem, więc jeden z gripów był całkiem połamany, a opony zostały wymienione, bo stare się zużyły. Na oponach górskich według Mai rower wygląda bardziej drapieżnie. Rower został kupiony za sześćset złotych po przecenie z tysiąca. Bardzo dobrze sprawuje się w terenie mimo braku jakiejkolwiek amortyzacji. Ma bardzo dobrą przyczepność, więc jazda po dziurach nie sprawia problemów, nie lata na boki. Jego największą wadą jest waga, niestety waży swoje. Bardzo dobrze się sprawuje na skateparku i podczas amatorskiego trailu. Siodełko nie jest wykonane z najlepszego materiału, ale jest bardzo wygodne. Maja postanowiła pozbyć się jeszcze hamulców, ponieważ co chwilę one odpadały, a klamki się łamały. Ocena osiem i dziewięć na dziesięć. To wszystko w tym odcinku. Tak jak mówiłem, za tydzień pojawić się powinien odcinek podsumowujący pierwszą serię i wyłonionych zostanie dziesięć najlepszych osób ze wszystkich dziesięciu odcinków. Sam jestem ciekaw, kto wygra, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.